No cześć, słuchaj, kupiliśmy to mieszkanie. No, fajna dzielnica, Tysiąclecie, przy samej ulicy. Skwer blisko, no właśnie idę przez niego.
W pobliżu mamy aquapark, szkoły, przedszkole, bardzo dobry dojazd w kierunku centrum miasta, a także trasy D K jeden, kierunek Warszawa-Katowice.
W tej lokalizacji jest wszędzie blisko. Masz pod nosem aquapark, przystanki autobusowe, przedszkole czy szkołę. Dobra, słuchaj, kończę, bo spieszę się na autobus.
Przystanki autobusowe od ulicy Dekabrystów oraz Kiedrzyńskiej.
Wiesz, jestem bardzo mile zaskoczona, ponieważ mieszkanie ma trzydzieści siedem metrów, a jest tak na dobrą sprawę wszystko, co nam jest potrzebne. Dwa osobne pokoje, balkon, świetnie wyposażona kuchnia. Tak na dobrą sprawę mogliśmy się wprowadzić od razu od ręki, bez żadnych nakładów finansowych.
Wokół bloku mamy place zabaw.
Oprócz tego, że wszędzie dojadę autobusem bądź tramwajem, to nawet mam gdzie zaparkować auto pod blokiem.
I co jeszcze Ci powiem? Mamy wystawę na południe, a przecież wiesz, że słońce jest dla nas bardzo ważne. No to co? Do zobaczenia.
Dwa różne punkty widzenia, dwie różne osoby, ale jeden wspólny adres. I Ty możesz zarezerwować swój nowy adres przy ulicy Kiedrzyńskiej sto cztery w dzielnicy Tysiąclecie. Blisko do szkoły, przedszkola, aquaparku i centrum miasta.
Historię o mieszkaniu przy ulicy Kiedrzyńskiej sto cztery opowiedzieli Państwu
Anna Imiołczyk.
Łukasz Malec.
Zapraszamy do MEROSS Nieruchomości. Idziemy coś zjeść? Chodź.